Pieśni, które zaśpiewamy, te pierwsze trzy, to są pieśni, które, jak wierzę, znajdą się niedługo na płycie. To są pieśni, które kiedyś położył Pan na moje serce. To są pieśni Ducha Świętego, to są pieśni od Niego. Tak naprawdę wszystko, co mamy, to mamy od Pana.
Amen.
I nic nie jest nasze, ale jeśli coś mamy jako talent, jako dar, to to musi iść dalej. Nie możemy tego zatrzymać dla siebie, ale ten talent musi iść dalej. Ten dar musi iść dla, dalej. Więc chcę się z wami podzielić tymi pieśniami, które kiedyś Pan położył na moje, ser- na moje serce, aby szły dalej. Dla Jego całej chwały. Przez moc Twojej świętej krwi, przez dar, jaki w sobie mam, dzięki niej żyjemy dziś. O tak. I wielbimy Króla Twarz. Przez moc Twojej świętej krwi, Panie mój, Ty dajesz nową siłę nam, by dalej, Panie Jezu, iść i dojść do niebios Twych bram.
Alleluja.
Przez moc Twojej świętej
Jej świętej krwi. Chwalmy Jezusa za to, naprawdę. Chwalmy Go za ofiarę.
jedności Ducha łączysz nas.
Dziękujmy Mu za to, co zrobił dla nas.
W naszych sercach jesteś Ty i Golgoty triumfu blask. W naszych sercach jesteś Ty i Golgoty triumfu blask. Halleluja.
Panie, dziękujemy Ci za ten dzień.
Halleluja.
Wierzymy, że jest to następnym wspólnej społeczności. Dziękujemy Ci za to wszystko, Panie. Błogosław każdą tu osobę, Panie. Ty nas łaskawie obdarzyłeś swoją miłością. Dziękujemy Ci, że pozwoliłeś nam przetrwać, Panie, trudne chwile, trudne czasy. O, ale jest teraz namaszczenie. Panie, dziękujemy Ci za to, co przeszliśmy, że dzięki temu mamy tą więcej mądrości Twojej, Panie, że Ty wlewasz w nas, prowadzisz nas, wlewasz w nas mądrość, Panie, prowadzenie Twoje. Panie, wierzymy, że jest to początkiem czegoś wspaniałego, Panie. Dziękujemy Ci, że zachowałeś nas za to wszystko, co żeśmy, że w krytycznych momentach Ty byłeś z nami, nie opuściłeś nas. Chcemy Ci podziękować za cały tamten rok też, Panie, za wcześniejszy czas, który mieliśmy. O, dziękujemy Ci. O, Robo Sikerebe Szelahar. O, dziękujemy Ci, Jezus. Ale jest namaszczenie, Panie. Dziękujmy Bogu za to, za wszystko, co nam w życiu już dał. Za wcześniejszy czas, za, za każde doświadczenie, za, za wszystko, Panie. Za, za zrozumienie, za poznanie i za zwycięstwo Twojej miłości, Jezus. Za wszystko Ci dziękujemy, ale jest namaszczenie. Panie, dziękuję Ci. Jezus, z serca, serca Ci dziękujemy, z serca, z serca szczerze, bo gdyby nie Ty, nie przetrwalibyśmy. Gdyby nie Ty, dawno by się wszystko rozproszyło. Gdyby nie Ty, Ty dajesz nam siłę zwycięstwa, dajesz nam ducha walki, dajesz nam siłę zwycięstwa. Alleluja. Tobie, Jezus, chwała. To zjednaj Kościół, zjednaj ludzi, przyprowadź ludzi do siebie, Panie. Przyprowadź do siebie, do Bożego serca. Tu chodzi o Ciebie, Panie, o odkupienie w Tobie, Jezus. Nie o człowieka, chodzi o Ciebie, Jezus, aby się dokonało odkupienie w człowieku. Nie chodzi o to, żeby to było tak, jak my chcemy, ale żeby ludzkie życia się przemieniały. Alleluja. Alleluja. Święty jesteś, cudowny, wspaniały. Przemieniaj ludzkie życia, przemieniaj ludzi. Pokaż im, wskaż im światło, pokaż im światło. Wołajmy, prawdę im pokaż. Prawda niech wy uwolni, niech okowy spadną z, z, z szyi, niech kajdany spadną z rąk, niech łańcuchy się zerwą z nóg w imieniu Jezusa Chrystusa. Alleluja. Wywyższajmy Pana. Panie, my przychodzimy w tym przełomie. Dziękujemy Ci za wcześniejszy czas. Przychodzimy tu dziś, ale odnowieni, oczyszczeni i silniejsi, Panie. My przychodzimy dzisiaj na nowo stanąć przed Tobą i prosić Cię, abyś prowadził nas, nas, Twoich żołnierzy, dalej, Panie. Prowadź nas. Chcemy tego, podejmujemy się tego, podejmujemy się tego, Jezus. Alleluja, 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 alleluja.
Kiedy modlę się w ukryciu, gdy Twój duch przechadza się, Twa obecność jest jak rosa niebieski deszcz.
Amen.
Gdy podnoszę moją głowę, po imieniu wzywasz mnie. Kiedy moje serce czeka, całym sobą czuję, że tak to jest ten czas, kiedy ty i ja jesteśmy zupełnie sami.
Te pełne miłości słowa, one goją rany.
Tak, Panie.
Tak, to jest ten czas, gdy jestem na twoich ojcowskich kolanach i znowu czuję, że kocham i jestem kochana.
Tak, Ty jest cudowny. Ale, Panie, Ty nas przytulasz.
Tak, to jest ten czas, kiedy ty i ja jesteśmy zupełnie sami.
Leczysz zranienia, Panie.
Te pełne miłości słowa, one goją rany.
Prowadzisz nas pełen miłości.
Tak, to jest ten czas, gdy jestem, Panie, na Twoich ojcowskich kolanach i znowu czuję, że Panie kocham i jestem kochana.
Alleluja.
Kiedy modlę się w ukryciu, gdy Twój duch przechadza się, Twa obecność jest jak rosa niebieskich deszcz. Gdy podnoszę moją głowę, w Twoim imieniu wzywasz mnie. Kiedy moje serce czeka, całym sobą czuję, że oto jest ten czas, kiedy ty i ja jesteśmy zupełnie sami. Te pełne miłości słowa, one goją rany. Tak, to jest ten czas, gdy jestem na twoich ojcowskich kolanach i znowu czuję, że Panie kocham i jestem kochana. Halleluja. On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest moją nadzieją. To następna pieśń, kochani. Halleluja.
Alleluja.
On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, uwielbiać Cię chcę, Syn.
Tak.
Uwielbiać Cię chcę pieśnią mą.
Ze wszystkich mych sił.
Wszystkich sił uwielbiać Cię chcę. Moja nadzieja to Ty.
Ja to Ty, alleluja!
On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją.
Alleluja! Alleluja! Chwała Ci!
Jezus mój Pan, On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją.
Alleluja!
Jezus mój Pan, On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, On jest.
Alleluja! Alleluja! Dajmy brawa Jezusowi! Dla Niego! Dla Niego, dla Ciebie, Panie, z naszych ciał te oklaski, Panie.
Alleluja. Chwała Ci, Panie.
Zasługujesz na wszelką chwałę, Panie, w duchu i w prawdzie. Zasługujesz też, Panie, na, na, na śpiew y, nasz z serc do Ciebie. Zasługujesz na to wszystko, Panie. Alleluja! Zasługujesz, Jezu Chryste.
Nie ma trudnych spraw, nie ma zbyt błahych też dla Ciebie, Panie. Przecież wszystko wiesz.
I teraz wspólnie radość dla nas.
Każdą potrzebę znasz.
Radość, Panie.
Nie płacz dla Ciebie, Panie.
Potrzebujemy się radować. Alleluja.
Przecież ważne jest to tak.
Ty dajesz nam radość.
Ja wiem, że wszystko jest możliwe, że nie ma rzeczy bez znaczenia, dlatego modlę się do Ciebie, dobry Panie.
Możliwe. Alleluja! Wszystko jest możliwe dla wierzącego. Wszystko, Jezu.
Wiem, że zanim powiesz słowo, Ty wykorzystasz całe zdanie. Uwielbiam Cię, to Twoja wola niech się stanie.
Uwielbiamy Cię. Oddajemy chwałę i cześć z naszych ust, z naszych ciał, z naszej duszy, z naszych serc.
Nie ma trudnych spraw, nie ma błahych też dla Ciebie, Panie.
Alleluja! Dla Ciebie to wszystko. Dla Ciebie. Alleluja!
Przecież wszystko wiesz.
Dla Ciebie. Jezus, dla Ciebie.
Każdą potrzebę znasz.
Tak, Panie. Tak.
Uśmiech
Ludzie tańczą nieraz dla samej muzyki, a my tańczymy dla Ciebie i klaszczemy. Dla Ciebie! Alleluja! Dla Ciebie! To jest dla Ciebie. Godzien jesteś chwały, godzien czci. My wybieramy Ciebie, a nie ten świat. Alleluja! My dla Ciebie tańczymy. Alleluja! Tobie się kłaniamy. Alleluja! Tobie śpiewamy. Godzien jesteś, godzien, chwała, chwała, chwała Jezusowi. Alleluja! Chwalmy Jezusa! Hej! Alleluja! Hej! Alleluja! Jezusowi chwała na wieki wieków. Alleluja! Godzien, godzien tego, by śpiewać Ci, by modlić się. Oj, godzien jesteś! Oj, godzien chwały! Chwała, chwała, chwała i cześć! Z naszych ciał, serc i ducha dla Ciebie, Panie! Alleluja! Godzien chwały i czci jesteś. Alleluja! Uwalniaj teraz. Prosimy Cię, Panie, my, my, my chwaląc Ciebie na tym miejscu. Graj Kasiu jeszcze. My chwaląc Cię na tym miejscu teraz w tym momencie. Prosimy Ciebie, Panie, aby to jest podziękowanie za wszystko, abyś otworzył niebiosa i teraz, Panie, wysłuchiwał modlitw ludzi, które są z szczerości serca i, Panie, żebyś wziął to uwielbienie, żebyś po prostu wylał teraz na nas Ducha Świętego w taki sposób, żebyśmy czuli, jak dla Ciebie to robimy, Panie. Bo chcemy tego, otwieramy swoje serca. Chcemy Cię wywyższać, wielbić. Graj duszo nasza Panu. Niech się sławi Jego święte imię. O święty, hej, święty, święty. Świętujemy. Alleluja. Hej, Jezus, Jezus. Spoczkę! Hej! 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 Radujmy się! Pan się cieszy z tego, bo on od niego ta radość. Alleluja! Alleluja! Chwal niebo i ziemia Pana! Chwal niebo i ziemia Pana! Alleluja! Jezus! Wszyscy razem! Jezus! Hej! Jezus! Świętujemy dziś zwycięstwa! A, smak! Smak zwycięstwa! Alleluja! Chwalimy, chwalimy Cię! Alleluja! Wolność! Ty zrzucasz okowy i kajdany! Zrywasz łańcuchy! Zrywasz, każdy, kto wzywa imienia Pańskiego, zbawiony będzie! Alleluja! Hej! Tobie godzien chwały. O, alleluja! O!
Radujmy się, więc razem radujmy się, więc razem radujmy się, razem radujmy się. Jezus, idzie przełom. Teraz, Panie, napełniasz nas pokojem. Pokój. Alleluja. Pokój w nasze serca. Pokój, który przewyższa wszelkie poznanie. Hej, Jezus. Dla Ciebie to wszystko. To jest tylko dla Ciebie. My jesteśmy mali, a Ty jesteś wielki, ale my w Tobie jesteśmy cudownie posileni, cudownie jedno. Alleluja. O, bez Ciebie jesteśmy słabi, a z Tobą jesteśmy mocni. Alleluja. Prosimy Ciebie, aby w dzisiejszym dniu, Panie, odchodziły choroby. Prosimy Ciebie, abyś leczył nasz, nas. Prosimy Cię, abyś wypędzał złe duchy. Prosimy Cię, Panie, abyś dawał nam moc zwycięstwa dzisiaj. Moc zwycięstwa, Jezus. Moc krzyża w imię Jezusa Chrystusa. Ogłaszamy to na tym miejscu, że prawo tu do tego miejsca ma Jezus Chrystus. Alleluja! Hej! Tańczmy, kochani, co tam? Hej! Patrzcie to wszyscy! Patrzcie, co tam! Czcimy Jezusa, czcimy Go! I kółko się! A Danusia, nie przejmuj się, co? Każdy skrępowany. Jezusa! Czcimy do kogo? Jezusa! Alleluja! Wyznajemy Ciebie Panem i Zbawicielem. Dla Ciebie tańczymy, Panie. Dla Ciebie! Nie dla świata, nie dla muzyki, ale dla chwały Jezusa Chrystusa. Alleluja! Tak jak psalmista Dawid tańczył przed Tobą. Alleluja! My się radujemy. Dziękujemy Ci za to, Panie. Dziękujemy Ci. Dziękujemy, że możemy. Dziękujemy, że nam pozwalasz. Dziękujemy, że dajesz nam widzenie i wykonanie. Alleluja. Niech taniec, niech będzie jak modlitwa dla Ciebie, Jezus. Alleluja! Wolność! Hej, hej, hej! Radujmy się! Nie krępujemy się! Radujmy się! Alleluja! Wolność! Kto cię palił, ten nie jest zawiedziony, Panie. Hej! Wolność! Od trosk! W imię Jezusa Chrystusa! Hej! Alleluja! Hej! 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 Ogień Jezu chwała! Hej! Hej! Jezus, ogień chwała! Hej! Hej! Tobie, Jezu, chwała i cześć! O, alleluja! Podziękujmy Mu za Podziękujmy Mu za Golgotę! Podziękujmy Mu za nadzieję! Za miłość! Podziękujmy Mu za wszystko! Niech chwali się niebo i ziemia! Niech chwali się niebo i ziemia! Niech chwali się niebo i ziemia! Alleluja! Alleluja!
Jezus!
Uuu, alleluja!
Jezus!
O! Wszędzie imieniem Jezusa Chrystusa zegnie się wszelkie kolano, wszelkie zło musi odstąpić, wszelka niewola musi odstąpić, bo Jezus zwyciężył! Alleluja! Alleluja! O, jesteś wspaniały! O, Panie, dziękuję Ci! O, Panie, dziękuję Ci! O, Robozire Mesziana! Alleluja! A, dziękujemy Ci, dziękujemy Mu od siebie! O tak, po prostu w wolności! Dziękujemy, że dajesz nam oddychać wolności! O, niech niebo się otwiera! O, Duchu Święty, dotykaj się też nas w imię Jezusa Chrystusa! Ojcze, prosimy, prosimy Cię! O, dziękujemy! O, alleluja! Panie, pozostaw nas w tej wolności. Tak i teraz chcemy przystąpić, Panie, do tego, by składać Ci nasze ciała, naszego ducha i duszę szczerze.
Aleluja.
Ty jesteś na tym miejscu nie po to, żeby udawać radość, ale Ty nam ją dajesz dzisiaj, Panie. My jesteśmy tu po to, bo kto prosi, Cię otrzymuje. Amen?
Aleluja.
Kto prosi, nie zawiedzie się. Dziękujemy, że dzisiaj nas odświeżasz. Ja wierzę, Panie, w przełom wraz z innymi. To się dzieje. Kto trwa w Tobie, nie będzie zawstydzony.
Nie zawiedzie
Kto będzie trwał w Tobie, wyda owoce. Alleluja.
zawsze.
Alleluja.
Nie zawiedzie mnie Pan, zawsze wesprze mnie.
O, o, dziękuję Ci, Panie.
Chociaż grozi burza i grom, wicher zrywa się.
O, alleluja.
Ja w Bogu ufność swą mam, On nie zawiedzie mnie.
Tak. Nie zawiedziesz, nigdy nie zawiedziesz.
On przyjaciel mój, wierny aż do końca.
To jest piękne po prostu. Chociaż my zawodzimy i wątpimy nieraz, to Ty jesteś niezmienny.
Zawieść może świat, ale nigdy On.
O, alleluja.
Chociaż grozi burza i grom, wicher zrywa się.
To my się nie będziemy bać. To my będziemy patrzeć na Ciebie i wzywać Twojego imienia i szukać Twojego oblicza.
Ja w Bogu ufność swą mam, On nie zawiedzie mnie.
Bo jesteś pokojem, księciem pokoju jesteś, Jezus.
On przyjaciel mój, wierny aż do końca.
Mój tak, przyjaciel. Dziękuję Ci, Panie, za posilenie. Za to, że posiliłeś naprawdę, czuję się posilony.
Zawieść może świat, aleluja, ale nigdy On, aleluja.
Dziękuję Ci, Jezus. Alleluja.
Chociaż grozi burza i grom, wicher zrywa się.
Ja w Bogu ufność swą mam, On nie zawiedzie mnie.
Ufność mam,
Ja w Bogu ufność swą mam, On nie zawiedzie mnie.
ufność twą mam, nie zawiedzie mnie. Alleluja.
Ja w Bogu ufność swą mam, On nie zawiedzie mnie.
Ufność swą mam, On nie zawiedzie. Oj nie! Oj, On nie zawiedzie. Alleluja. Amen.
Dziękujemy Ci, Panie, że przyszliśmy tutaj do Ciebie i wyjdziemy stąd inni,
Alleluja.
Uff, tak, dziękujemy.
wyjdziemy stąd silniejsi, wyjdziemy pełniejsi Ciebie.
Tak. To jest niesamowite, Panie.
Więcej Ciebie w, to, w nas, więcej Ciebie, Panie.
Kiedy, Panie, taki jest, to jest, to jest cudowne, Panie.
Błogosławimy ten czas, Panie. Błogosławimy ten czas z Tobą, ten czas tu w Kościele, ten czas tutaj w zborze, kiedy jesteśmy tutaj.
Tak. O tak, Panie.
To my wiemy, że jesteśmy razem z Tobą, że Ty jesteś z nami każdego dnia, że Ty nas każdego dnia wspierasz, że każdego dnia nas zmieniasz, że każdego dnia nas przytulasz.
Mm. Alleluja.
Błogosławiony niech jest nasz Pan Jezus Chrystus.
Ha, błogosławiony jesteś, Jezus Chrystus.
Alleluja. W Tobie.
Panie, w ogóle jest nie do pomyślenia, jaki Ty jesteś cudowny. Panie, dziś tak ciężko się rano czułem.
O,
A Panie, Ty tak potrafisz posilić, Ty jesteś po prostu wyjątkowy. Ty jesteś Bogiem cudów. Amen?
Amen, amen. Ty jesteś Bogiem cudów.
Ty jesteś Bogiem niesamowitym, odmieniasz losy ludzi.
O tak, Panie.
Panie, pokieruj też naszym losem, naszą służbą.
O tak. O, dziękuję Ci, Panie.
Na tym miejscu prosimy Ciebie, aby była głoszona czysta Ewangelia. Bo to jest, Panie, tak ważne dla nas w tych czasach. Panie, dziękuję, że otwierasz nam na to oczy. Że pokazujesz nam, czym jest prawdziwe chodzenie w Tobie. Że to nie tylko ciągle, Panie, mówienie o sukcesie, ale to jest coś więcej, Panie. To jest być zanurzony w Twoim cierpieniu, Panie. Być zanurzony i tam odnaleźć pokój i radość w Tobie.